Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina, czwartą niedzielę Wielkiego Postu. Ksiądz Krzysztof Podstawka, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Szczęść Boże. Kłaniam się.
Dzisiaj znów czytamy skróconą wersję Ewangelii Janowej o uzdrowieniu ślepego od urodzenia. Zapraszamy jednakże, byście zrobili medytację z całego fragmentu. Posłuchajmy tekstu. Jezus przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów, a dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego. A ty, co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do nich Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Te trzy Ewangelie o Samarytance uzdrowionym, niewidomym od urodzenia i Łazarzu, która będzie w przyszłą niedzielę, wskrzeszeniu Łazarza, są trzema katechezami, które były ogłaszane kandydatom do chrztu. Były mówione, głoszone przy okazji skrutiniów, które ci kandydaci przechodzili. I widzimy, przynajmniej ja dostrzegam taki związek między tą Ewangelią Samarytanką a tą dzisiejszą. Kiedy w pewnym momencie Jezus zadaje pytanie, czy ty wierzysz?
W Syna Człowieczego, w Mesjasza. Samarytanka mówi, a któż to jest? Jestem nim ja. Jestem Mesjaszem. Ona się pyta o Mesjasza. Któż to jest ten Syn Człowieczy, żebym w niego wierzył? Jestem nim ja.
To bardzo ważne, że te Ewangelie właśnie w tym czasie Wielkiego Postu się pojawiają, w tym kontekście też, o którym mówisz, historycznym przygotowania do chrztu. Pokazują nam, że okres Wielkiego Postu ma bardzo mocny związek właśnie z sakramentem Chrztu Świętego, czyli z początkiem naszej wiary, z początkiem zbawienia. Wielki Post, który zwykle nam się kojarzy, że to jest czas wyrzeczeń, nawrócenia, pokuty, właśnie w perspektywie chrztu nabiera zupełnie nowego znaczenia. To nie jest czas duchowego fitnessu, jak niektórzy mówią, ale czas głębokiej pracy nad sobą, odkrycia prawdy o tym, kim ja jestem, kim jestem w oczach Boga i nade wszystko, kim jest dla mnie Chrystus. I myślę, że w Wielkim Poście nieraz doświadczymy tego, czego doświadcza bohater dzisiejszej Ewangelii, ten ów niewidomy od urodzenia, bo człowiek w grzechu jest niewidomym. W jaki sposób od urodzenia, bo skutki grzechu pierworodnego wciąż dotykają.
Ciekawe, że początek tej Ewangelii jest taki, nie czytaliśmy tego, akurat jest ten fragmencik pominięty, kiedy pada w ogóle pytanie, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice. Okazuje się, że Jezus odpowiada, ani on, ani jego rodzice.
Choroba fizyczna, cierpienie wcale nie musi być dowodem na to, że ktoś popełnił grzech. Natomiast dzięki Jezusowi może się stać miejscem szczególnego spotkania z Bogiem i doświadczenia Jego miłosierdzia. Ta rana, którą w sobie noszę. To jest jedna rzecz ważna.
Czyli faktycznie, że przychodzimy na ten świat ślepi, to znaczy z grzechem pierworodnym, czyli, krótko mówiąc, nie widzimy Boga.
Drugą, którą trzeba... Jedna rzecz ważna, którą trzeba zauważyć, że zanim doszło do tego dialogu, czy wierzysz, wierzę, Panie, Jezus musiał wkroczyć w życie tego ślepca, który nie widział go, który nie wierzył, który o nic nie prosił, niczego od Jezusa nie oczekiwał. Tkwił nieruchomo w swojej ślepocie. Takim go widzimy. I to Jezus wkracza w jego życie. Jezus wręcz wtargnął w ten jego ciemny świat, marząc mu oczy, ślepe oczy błotem zrobionym ze śliny i prochu ziemi.
Gest nieprzyjemny, bardzo dla nas nieestetyczny, powiedzielibyśmy. Błoto gryzło go w te ślepe oczy, a równocześnie i zmuszało, żeby coś zrobić. A równocześnie gest bardzo symboliczny, ponieważ nawiązujący do dzieła stworzenia człowieka, gdzie Bóg uczynił człowieka z prochu ziemi, zmieszanego niejako ze swoim boskim tchnieniem, prawda? Ukształtował. Więc Jezus przychodzi tego człowieka w pewnym sensie martwego ożywić na nowo.
Wtrącę, bo plwocina w tym momencie jest znakiem, symbolem Bożego Słowa, które wychodzi z ust Bożych i ducha.
I Ducha Świętego równocześnie.
A więc zmieszana z tym prochem ziemi
Ona jest jakby takim kondensatem tchnienia Bożego, prawda?
pokazuje jakby drogę. Pokazuje, w jaki sposób dociera do nas Boże życie.
No i tutaj widzimy wyraźnie, że to Słowo Boże nie dociera do człowieka w sposób magiczny, jakby niektórzy chcieli, być może się spodziewali, ale właśnie w postaci konkretnego znaku.
Że Słowo Boże jest wypowiedziane do nas.
Jezus doskonale wie, że człowiek potrzebuje takiego znaku, musi tego doświadczyć także fizycznie. I to ważny też ten moment, który tutaj już został podkreślony, tak w przypadku Samarytanki, jak w przypadku niewidomego od urodzenia. Jezus wchodzi w życie człowieka, który się tego jak gdyby najmniej spodziewa, choć w jakiś sposób już ta wiara w nim jest obecna. Ona gdzieś we wnętrzu tych ludzi jest. No, Samarytanka skądś tę wiarę uzewnętrznia właśnie wobec Jezusa. W Jezusie jej się to wszystko nagle zaczyna układać. Podobnie owemu niewidomemu, który wprawdzie mówi, no jesteś prorokiem, tak? To jeszcze jest taka może wiara niedoskonała w życiu tego człowieka, ale zalążki tkwią. Myślę, że jest to bardzo silny argument, mówiący właśnie o tym, że człowiek jest w swej naturze ukształtowany tak, że potrzebuje właśnie ku swojej pełni właśnie obecności Boga. I Bóg różnymi drogami do ludzi przychodzi. To widzimy w historii życia świętych, ale myślę, że każdy z nas w swoim życiu osobiście. Dla niektórych wydawać by się mogło, jest to prosta droga rozwoju, dojrzewania do tego wszystkiego. U kogoś innego lata życia poza, nagle pojawia się Chrystus. I On, który nie odrzuca człowieka, ci ludzie bywali odrzuceni. Samarytanka z racji, że nie przynależy do narodu wybranego, niewidomy, no bo kalekich i ślepych niespecjalnie darzono. I dziś z tym mamy trochę kłopot.
Nie mogli brać udziału w kulcie świątynnym, nie mogli składać ofiar, na przykład ślepcy, prawda?
Właśnie. Nie byli doskonali, zatem wykluczeni, a Jezus, który mówi o sobie, że jest tym lekarzem, który szuka chorych, szuka zagubionych, jak dobry pasterz, on właśnie ku tym ludziom wychodzi i on ich przyprowadza do siebie i potem posyła w drogę.
Zauważmy jedną ważną rzecz. W jaki sposób Jezus wchodzi w życie tego ślepca, który Jest, można powiedzieć, zadomowiony w swojej ślepocie, w swoim żebractwie.
Przyzwyczajony do takiego życia.
Niczego nie oczekuje, nie pragnie żadnej zmiany w gruncie rzeczy. Pragnie tylko dostać parę groszy, żeby przeżyć. Działanie Jezusa ma strukturę sakramentalną, byśmy powiedzieli. Znak i słowo, prawda? Znak jest dosyć brutalny. Nakłada mu prawie że przemocą błoto na oczy, zmuszając go, żeby się ruszył z miejsca, żeby coś zrobił, żeby zapragnął zmiany po prostu, żeby poczuł się w tym źle.
Jest idź do sadzawki.
I równocześnie otrzymuje ten ślepiec słowo. Idź obmyj się w sadzawce Siloam. Znak i Słowo Boże, tak jak każdy sakrament, nie? I spróbujmy to odnieść do naszego życia, że Bóg czasem, żeby nas wyrwać z naszej stagnacji duchowej, z naszej śmierci duchowej, może nam dawać pewne znaki, które sprawią, że poczujemy się źle, nieprzyjemnie, że zapragniemy zmiany, coś muszę zrobić, bo nie mogę wytrzymać.
I kiedy idzie i
Prawda? I równocześnie nigdy nas nie zostawia jakby samych w ciemności z tym dodatkowym jeszcze cierpieniem, zawsze daje słowo, które jest światłem. Idąc jakby początkowo na ślepo, dosłownie na ślepo za słowem Jezusa, wypełniając to słowo, doznaje wspaniałego uzdrowienia.
I to nam bardzo dobrze współgra z tym, o czym mówi katechizm Kościoła katolickiego, numer 1427, to jest część tej księgi, która mówi o siedmiu sakramentach Kościoła. Przypomina, że w przepowiadaniu najpierw Chrystusa, a potem Kościoła wezwanie do nawrócenia jest skierowane najpierw do tych, którzy jeszcze Chrystusa nie znają, nie znają Jego Ewangelii. I ta Ewangelia właśnie nam to pokazuje. Jezus przychodzi do tych ludzi, aby dać światło. No, główny problem niewidomego to jest nie tylko dezorientacja w przestrzeni polegająca na tym, że on nie widzi. No, jemu brakuje światła po prostu. To jest jakieś życie w ciemności. On oczywiście światła wcześniej prawdopodobnie nie znał, bo jest niewidomy od urodzenia.
Od urodzenia.
Nie miał nawet może przeczucia, intuicji żadnej tego, że istnieje jakikolwiek inny świat poza ciemnością. I oto nagle się okazuje, że ten świat się definitywnie skończy z chwilą ingerencji Jezusa. Pojawi się zupełnie nowa jakość życia, a właściwie w ogóle nowe życie.
ciekawa rzecz, że najpierw Jezusa słyszy, ale go nie widzi. Kiedy wraca od tej sadzawki, widząc,
I czuje go, ponieważ dostaje błoto na oczy, czuje go.
czuje go. I w tym momencie jest coś pięknego, bo spotyka Jezusa Słyszy ten sam głos, ten, który go posłał do tej sadzawki i teraz go widzi.
Przypomnijmy sobie jeszcze Ewangelię o głuchoniemym. Tam podobny gest będzie. Jezus dotknie śliną jego uszu. Effata, otwórz się. Przypomina się stary gest z dawnej liturgii chrztu, gdzie kapłan dotykał śliną właśnie i oczu, i uszu, a także ust dziecka. To było takie bezpośrednie nawiązanie do tego gestu Jezusa. Właśnie, czyli u początku swojego człowiek zostaje wyprowadzony z ciemności grzechu, z głuchoty, z wszelkich niedoskonałości. Ma szansę teraz doświadczyć i żyć już pełnią życia, życiem w Jezusie.
Pomyślcie sobie teraz o nas, kiedy <clears throat> my widzimy Boga, ale na razie oczami wiary. Jakoś tam próbujemy Go słyszeć, głos Ducha Świętego, ale kiedy staniemy w niebie, zobaczymy Go twarzą w twarzą w twarz. Jan Ewangelista, który w pierwszym liście swoim napisał, że będziemy wtedy do Niego podobni, bo zobaczymy Go takim, jakim jest. Że zapowiedź jest fantastyczna.
Ale
Teraz słyszysz Pana, jeszcze Go nie widzisz, ale On cię ciągle posyła. Idź, idź.
tylko tu jest problem w tym, że można widzieć i być nadal niewidomym. Sam fakt posiadania sprawnych oczu, czy sprawnych uszu, sprawnego języka niekoniecznie jeszcze świadczy.
O, tu mówimy o czymś innym, nie?
Tak.
Mówimy o tym, że On przyjął znak od Pana, Jego słowo, poszedł, je wypełnił i teraz go widzi twarzą w twarz.
No pytanie właśnie,
Jeszcze nie wie, kim jest Jezus do końca.
pytanie teraz, jak to odnieść do siebie i to myślę jest bardzo istotne, że ta Ewangelia się dzieje także w życiu każdego z nas, nieustannie. I potrzebujemy tego gestu Jezusa. Potrzebujemy otwarcia na Niego, żebyśmy żyli w pełni Jego życia.
Mnie jeszcze fascynuje to, jak ten człowiek musi bronić swojego doświadczenia, swojego spotkania z Jezusem. Jest bez przerwy atakowany, nawet jego rodzice.
I to przez ludzi religijnych, prawda, którzy chcą mu wmówić, że został uzdrowiony poprzez grzech Jezusa, który złamał szabat.
Dokładnie, złamał szabat.
Ich ciasne kategorie religijne, skostniałe, ponieważ zamknięte w pewnych regułach prawa, nie pozwalają odkryć zaskakującej nowości Boga, który się objawia w sposób przekraczający ramy tego starego prawa. Nie?
Widzą tylko to, że Jezus złamał przepis szabatu. No bo jeżeli zrobił błoto ze śliny z garstką prochu, to wykonuje pracę, która jest zabroniona formalnie w szabat. Jeżeli położył, a to jest zabronione, jeżeli położył to błoto na oczy ślepego, no to podejmuje działanie terapeutyczne, zajmuje się leczeniem, a praca lekarza w szabat jest zabroniona formalnie, bo trzeba spoczynek szabatu zachować. W jakiś sposób więc dochodzą do wniosku, że Jezus jest bluźniercą. Nie są w stanie odkryć, że w Jezusie wkracza w ich świat Bóg,
Jest miłosierny po prostu.
O którego oni teoretycznie właśnie widzą, a nie widzą.
którego szabat był znakiem zapowiadającym. I oto w Jezusie ten szabat się wypełnia, bo Jezus jest Panem szabatu. Szabat zapowiadał co? Czy też był znakiem i pamiątką wyzwolenia z niewoli, przymierza z Bogiem, komunii z Bogiem i radości odpoczynku, jakie są darem Boga.
Paschy.
W Jezusie to wszystko się wypełniło na dużo głębszym poziomie niż ta historyczna Pascha egipska Izraelitów, ponieważ Jezus wyzwala z definitywnej niewoli grzechu, śmierci i szatana. Zawiera z nami nowe, definitywne, wieczne przymierze, wchodząc z nami w tak głęboką komunię, stając się jednym z nas jako nasz brat, Syn Człowieczy, i daje nam tę radość wieczną, która już nie będzie miała żadnych granic. Tymczasem oni są ślepi na to wejście Boga, który w zaskakujący sposób wkroczył w nasz ludzki świat, przekraczający te ciasne ramy religii, które są ustanowione przez Boga za Bożą wolą, ale one są tylko ważne do czasu.
No właśnie
Potem trzeba przyjąć tę pełnię, prawdę, jak to mówi Jezus, którą Jezus właśnie przychodzi nam przynieść, nie? Religia może nam zagrodzić drogę do Boga w pewnym sensie.
pytanie jest takie, kto tutaj jest ślepy właśnie w tej Ewangelii tak naprawdę, w tej całej historii.
Religijność źle rozumiana, nie?
Proszę zauważyć, że ludzie lubią świat czarno-biały, zero-jedynkowy taki. Czyli tak, ten ślepy niech zostanie ślepy, bo on oczywiście albo on, albo jego rodzice zgrzeszyli. W związku z tym tak, zabrania go uzdrowić, zwłaszcza w czasie świętym, który ma być w szczególny sposób oddaniem kultu Bogu.
Religia zabrania go uzdrowić.
Stąd Jezus do Samarytanki mówił, przyjdzie czas, kiedy będą oddawać cześć w duchu i prawdzie. Nie góry, ołtarze, miejsca, ale duch i prawda. I ja przepraszam, może, a nie, nie nadużyję, kiedy powiem, że w pewien sposób to widzimy dzisiaj w postawie Ojca Świętego Franciszka, który też nam trochę zwraca uwagę. Hola, hola. To wszystko jest dobrze, te prawa są potrzebne, nie zamierzam ich zmienić, ale trzeba w nie na nowo wpuścić światło właśnie Chrystusa, żebyśmy nie zapomnieli, tak, że to musi być spotkanie z żywym Jezusem, którego myśmy Gdzieś troszkę właśnie tak ograniczyli i powiedzieli tak, spowiedź w moim kościele jest 15 minut przede mszy, a ktoś przyjdzie 16 minut po, to już nie, trudno się mówi.
Żywego Boga. Wszystkie czynności Religijne mają nas prowadzić do kontaktu z żywym Chrystusem.
Rozumiemy, o co chodzi. Jest oczywiście pewien lęk taki, że to się nagle nam wszystko spod kontroli, bo przecież tradycja, bo przecież zwyczaje. A jednak Jezus, nie możemy mu zarzucić, że on łamie tradycje, zwyczaje, wręcz przeciwnie, nie przyszedłem znieść prawo i proroków, ale wypełnić. Ja wam pokażę właśnie, jak w te ramy dotychczasowe włożyć światło, które sprawi, że ramy przestają być ograniczeniem. One są pewnym zewnętrznym znakiem czegoś, co jest bardziej istotne wewnątrz.
Człowiek, który został dotknięty przez Chrystusa, faktycznie doświadczył Jego miłosierdzia, zaczął widzieć, nie daje się zbić z tropu, nawet w momencie, kiedy faryzeusze mu grożą, że no po prostu będzie wykluczony z synagogi, tak jak to słyszą jego rodzice. Jak powiecie, że On jest Mesjaszem, że On jest tym oczekiwanym Zbawicielem, to was wyłączamy spośród Bożego ludu, macie zabronione przychodzić, uczestniczyć w liturgii i tak dalej. Tymczasem ten człowiek się nie boi. Mówi, ja doświadczyłem. Kim on jest według ciebie? Ja nie wiem, <laughs> co wy myślicie. Ja wiem jedno. Byłem ślepy, a widzę.
Podsumowując, można by zauważyć jeszcze jedną ważną rzecz, że Jezus dwa razy ingeruje w życie tego człowieka, żeby go w pełni uzdrowić i zbawić. Najpierw uzdrowienie fizyczne i to uzdrowienie fizyczne uruchamia w nim poszukiwanie tego, który go uzdrowił, prawda? A potem Jezus po raz drugi odnajduje go w świątyni, zagubionego, bo już ekskomunikowanego, i pozwala mu spotkać się ze sobą twarzą w twarz, stawia mu pytanie o wiarę, odbiera od uzdrowionego wyznanie wiary i dopiero to przylgnięcie do Jezusa, który staje się jego domem po tym, jak został usunięty z synagogi, oznacza dla niego pełnię zbawienia, pełnię daru, który pragnie dać mu Bóg. Więc nie poprzestajmy w naszych poszukiwaniach Jezusa, w naszym pragnieniu Jezusa, tylko na szukaniu fizycznych łask, takich jak uzdrowienie z naszych jakichś problemów, ale szukajmy Jezusa, który jest rzeczywiście światłością świata. Kiedy Go przyjmiemy do serca, otrzymujemy pełnię zbawienia, krótko mówiąc.
Tak się zaczyna dzisiejsza Ewangelia, kiedy Jezus mówi o sobie, że jest światłością świata, że działa, bo jest w tej chwili dzień i dlatego robi ten znak, żeby można było rozpoznać w nim tego, który jest światem. Dzisiejsza Ewangelia ma prostą strukturę, jak widzimy, która się składa jakby z trzech części. Ten cud związany z uzdrowieniem ślepego od urodzenia, pytanie, kim jest Jezus, i na końcu wyznanie wiary, bądź Odrzucenie, bądź odzyskanie wzroku, albo pozostanie w ciemności. Więc zapraszamy Was, byście się zmierzyli także z tym dzisiejszym fragmentem Ewangelii, z własnym życiem, żebyśmy mogli odpowiedzieć na pytanie, kim jest rzeczywiście Jezus w moim życiu i żebyśmy mogli przejść ku wierze, która jest widzeniem.
Z ciemności do światła.
Ksiądz Krzysztof Podstawka, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.